W 1234 roku szczeciński Barnim I nadał prawa miejskie miejscowości Prenzlau. Miejscowość ta obecnie ma 20 tysięcy mieszkańców i słynie z tego, że jest siedzibą regionu Uckermark, czyli powiedzmy takiego regionu <clears throat> geograficzno-administracyjnego, którego większość znajduje się na Pojezierzu Meklemburskim.
Ale małe są, co nie?
A teraz wam opowiem żart na kanał.
No chyba nie chce jeść.
A, no dobra, to co mieliśmy gadać o moim bycie? <laughs> Że Łukasz nawet nie chce o nią pytać.
Sprawdźcie tego człowieka i jego materiał.
<laughs> Tak, tak się mówi, no. <laughs> I nie sprzedaje tekstyliów. Tekstylia najlepsze są w Łodzi. Kurczę, no widzisz.
Jak miałem 7 miesięcy, to uciekliśmy do RFN-u z zachodnich Niemiec i wróciliśmy, jak miałem 4 lata, więc taka moja pierwsza eskapada była, jak jeszcze roku nie miałem. Taka pierwsze poważniejsze zetknięcie z obcą kulturą to było, jak miałem 12 lat. Byłem w szóstej klasie szkoły podstawowej i wyjechaliśmy z rodzicami do Grecji. No i tak nagle zostałem wyjęty zupełnie do innej kultury. Musiałem uczyć się greckiego, musiałem skończyć podstawówkę w greckiej szkole już. I tak się stało, że jak właśnie...
Ty kończyłeś podstawówkę w greckiej szkole?
Tak, w Grecji.
Ja o tym nie wiedziałem. Mhm.
No jak wróciliśmy z Grecji, to
Nie coviduj.
jakoś ciągle miałem takie myśli w głowie, że chciałbym gdzieś jechać, chciałbym zwiedzać. I jak miałem 13 lat, to rodzice zostawili mnie z babcią, wyjechali do Niemiec. A ja powiedziałem babci, że jadę gdzieś tam na zalew, <laughs> pojechałem w Tatry.
Mm.
<laughs>
Czyli no, zamiast pojechać kawałek tam poza Szczecin, to pojechałem na drugi koniec Polski.
Mm.